A więc witam wszystkich w kolejnym filmie tutaj tego u mnie na gospodarstwie. Dzisiaj pojedziemy zgrabić trawy trochę, bo tutaj tego już młody szykuje prasę, więc szybko muszę zgrabiać. Pomału będzie trzeba już to wszystko i owijać i tego, więc podnoszę szybko zgrabiarkę i jadę. O, tutaj tego jedziemy tędy, bo tutaj jest taka bardziej dla mnie droga. Tamto drogę to tak eno bardziej jest dla Edka, a ja już z nim siły nie mam się kłócić, bo to i tak zawsze mądrzejsze. <laughs> Moje ciągniki bardzo zadbane, a w porównaniu do jego, u niego to te Zetory, to to wszystko remontu chyba od dwudziestu lat nie widziało. Władimirec u mnie to zawsze przed poważniejszą robotą, to przynajmniej go rozgrzewam. Dobra, wyjeżdżamy tutaj na drogę. O, dobra. Więc jedziemy. Musiałem trochę tutaj przyciszyć, bo trochę mnie mogło być słabo słychać. Ale jedziemy. Dzisiaj z racji tego, że ostatnio przetrząsaliśmy tą bliższą łąkę, to zgrabimy tą dalszą. Władimirec to mówię, cały czas u mnie się bez zarzutu spisuje. Jak widzieliście, w następnym filmie ode mnie będzie belowanie tej trawy i siana. I zetorek tamten mały pójdzie w ruch, żeby to tylko nie padało, bo to inaczej to już będzie po wszystkim. I później znowu to wszystko przetrząsać zgrabione.
Dobra, jadę tutaj tego Władimira. Z tym zboża niektóre to nawet żółte są, ale wiadomo, że to do zbioru jeszcze się nie nadaje. Tutaj sobie wyłączymy światło, bo po co nad nim chodzić. O, tam widzę chyba rolnik stulecia, hehehe. Sieczkarnią do kogoś na usługi pojechał, bo to orkan jego to jedyny tutaj w okolicy. A i oczywiście najmniej zadbany. Hehehe. Tutaj muszę opracować. Dobra, chyba tak to musi być. Dobra, jedziemy z tym koksem. <laughs> Ładnie, żeby wszystko skrabić. Mam nadzieję, że on tutaj nie wjechał na moje ani trochę. O, widzę, Waldka jest C trzysta pięćdziesiąt Ursus, czyli u niego tnie tutaj. No racja, no bo on tutaj przecież łąkę ma, jak zresztą większość rolników tutaj z połowy. Tu jest akurat takie miejsce, że od wielu, wielu lat jest tutaj trawa, łąki ogólnie rosną. Ja co roku oczywiście na nie nawożę trochę gnojóweczki zimą, ale to właśnie po przymrozkach, bo to wtedy to najlepiej jest. Zawracam szybko i już zaraz będzie pierwsza rolka zrobiona. No więc tutaj tego, ale chyba jakaś kolejna awaria u tego Edka, bo to widzę, nie robią, tylko cały czas coś tam przy silniku w tej sieczkarni jego robi. A przepraszam, pseudo sieczkarni. <laughs> Zgrabianie u mnie tutaj, jak widać, idzie tak w miarę. Można by to tak nazwać, że nawet dobrze.
Tutaj trochę do Władka daleko, to i tak, że nie przyjechał z pustą przyczepą, tylko na razie z jedną. Wszystko to się i tak u niego tam psuje, czy to Zetor, czy to ta sieczkarnia, przepraszam, znowu pseudo-sieczkarnia. Kombajn też co roku mu się psuje. Ale cóż, no jak nie dba, to tak to później działa. Ja dbam, to mam, a jak mam, to dbam i szanuję. Wszystko ciężką pracą swoimi rękami to oczywiście zrobiłem. Ciężka praca popłaca. Ja tutaj to gospodarstwo tak ponad czterdzieści lat tak uzbierałem do takiego poziomu, że teraz największym gospodarzem jestem we wsi. Przynajmniej tak mówią. Ale Edka to nawet bym gospodarzem nie nazwał, tylko partaczem roboty. U niego to cały czas się to wszystko psuje. Trochę jakbyśmy w Parczewie mieszkali razem z Grzesiem, ha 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 ha. Ale cóż, no jak nie dba, no to mówię. Na razie robota idzie luksusowo, jakby ten. W miarę staram się proste te rządki robić, żeby było łatwo później to wszystko tą prasą zebrać. Przyczepa też widać rozwalona trochę, Władek, ma, Waldek, przepraszam, ma ją trochę rozwaloną. Kiedy do niego podjadę i se ją pykniem z pędzla tak, bo to tam wiadomo, ja tam swoje to na razie i tak nie potrzebują te moje remontu, bo ja to mam w miarę nowe i zadbane, ale Waldek to i tak jako taką maszyny dba, widać zresztą po sześćdziesiątce, że to tam nawet takich bajerów trochę w kabinie jest.
No i niestety on, że jest takim mniejszym gospodarzem, to jest zmuszony na usługi Edka, chociaż oni to tam wiadomo dobrze w miarę żyją. My też byśmy dobre żyli, gdyby nie to, że on się pultać do mnie co o to, kto ma więcej hektara. I te sprawy, nie, bo to nie wiem, nawet już nie pamiętam, o co poszło. Od zawsze już się tak kłócim, od wielu lat, od ponad dwudziestu. A Waldek to nie ma z nim się o co w miarę kłócić, no to to tam jeszcze, ale szkoda, że trochę dużo nawet kasy wyda na tą sieczkarnię, a to i tak się psuje, że pewnie połowy pola to nie zbierze i to gniotownika nie ma. Ja tam nie chcę nic mówić, bo sam sieczkarni nie mam. No ale no mi nie jest potrzebna, że ktoś niby ma tyle hektarów, to tak wszyscy mówią, że on to dniami i nocami robi, bo ma ich tyle, hehe. A to nieprawda, bo to cały czas się tylko te maszyny psują i tylko dlatego dniami i nocami robi, żeby się z wszystkim wyrabiać. Widać zgrabione i jadę na gospodarstwo na obiad, trochę późno, no ale musiałem szykować zgrabiarkę, no i tak to jakoś wyszło. No i tutaj trochę wymusiłem, ale to znajomy, to tam jeszcze nic. Jeszcze tam widzę, tą sieczkarnią nie ruszyli. Chciałem zadzwonić do młodego, żeby po mnie Seatem przyjechał, ale już jadę, bo w Władku też mało paliwa jest. No to trzeba podtankować. Tam widzę, ciągnik od Edka jest, więc zobaczcie, tam stoi ten jego największy traktor. No niby tam koni ma i tura też, no ale co z tego.
Więc tam z tego co wiem, to obornik wożą na razie. Ja to obornik po ściernisku czasami daję. Może trochę też powożę, ale na razie się wolę zająć sianokosami. I tak. W późniejszym czasie się może coś powozi lub gdy będzie po sianokosach, a opryski i wszystko będą zrobione, to może dopiero wtedy. Jadziemy już tędy, zobaczymy, co tutaj na wsi słychać. Tutaj na razie bida, jak widzę. Staremu kombajn jeszcze nie ciągnie, o Jezu. Nagle tutaj ściągnęło, bo żem się zapatrzył, trochę mi kierownica poszła. Ale ogólnie to w ogóle żadnych luzów nie ma w ciągniku. Tylko właśnie mówię, się oparłem o kierownicę i zajrzałem tam i przypadkowo ją tam trochę smyrnąłem. Tu jest stary młyn, co tutaj kiedyś się woziło. Ja daleko nie miałem, to to i nawet po parę razy tylko się przyjechało i tyle, a jakbyśmy mieli jeździć tak jakby teraz cholera w buraki mnie teraz ciągło, znowu żem się zagadał. Jakbyśmy teraz mieli wozić do najbliższego młyna, to byśmy jechali z pół godziny w jedną stronę. Kiedyś kolejny właśnie najbliższy młyn to te pół godziny drogi był. Ale na szczęście luksus taki był, że tutaj było bardzo blisko w naszej miejscowości. Choć młody chyba się wziął i w miarę zrobił już tą prasę, bo widzę, że na razie tak sobie tutaj stoi, a młody nic nie robi na razie przy niej. Akurat pod prasę zawsze idzie mały zetorek. Tam kiedyś młody dał naklejki od Z T S albo gdzieś tam na Allegro, czy tam Temu, czy jakiejś innym kurnie to kupił takie naklejeczki.
Łada stoi, bo to cały czas trzeba się po polach przejechać i tak. Przejadziemy się może teraz. Zobaczymy. Albo nie jednak, bo nie tutaj jak widać trochę jak się ten nagle jakieś mi dziwne ten ujęcie się zrobiło. Przejadziemy się może motorem, bo zapomniałem, że Łada to trochę zepsuta je na razie. Ale to już widać jest na razie sprzęt trochę leciwy, więc ma prawo. Kurwa, znowu nie znosi. Tu są buraki łebka, co właśnie od niego mam kamerę, a tu moje ładne, piękne zboże. Więc widać, tutaj mamy powierzchnię, tutaj na po prawo, proszę nie patrzeć, to tu nie więcej. Więc mówię, tu mamy pszenickę, jadziemy dalej na pola. Motor to też ma przyspieszenie, to jest amerykański motor. Tu moja kukurydza na ziarno. Tu jest pole tego Idka. Tu widać, że przywiózł trochę obornika na nie. Tutaj po prawo też jest jego pole. Też obornika trochę nawiózł. I tutaj zaraz będzie moja kukurydza. Tutaj będzie na kiszonkę, to nie jest duże pole, ale tak żeby aby trochę było, bo to mówię, żeby to było tak aby nie zabrakło tej paszy, a to i tak dla nich smaczniej trochę tej kukurydzy mieć, a nie tylko siano kiszonkę. Widać teraz to mogę mu dać kawałek, ale przejadziemy się od drugiej strony, zobaczyć, czy nikt mi tam wiadomo nie wjechał, bo to ludzie niektórzy to naprawdę są. Tak jak Idek, jak tam do siebie wjeżdża, to po burakach czasami mi przejedzie, ale to jest debil największy.
O, tutaj zostawmy. No tu widać kukurydza elegancko rośnie. A się przejdę do nich, posłuchaj, może coś mu gadają.
Odwróć to kolanko! Mufą do ciebie ma być!
Tak, widzisz, gdzie masz mufę, gdzie wkładasz?
I wkładaj tym cienkim do środka.
Tak. A jak ty masz odwrócone?
No i co? Gdzie to sadzi? Obróć się to!
No, mówą do siebie, tak, tak. Dobra, na razie, chłopaki, rób tak. Widać. Chłopaki już tam wkurzone, ale ja tutaj jestem radnym we wsi, też takim sołtysem, więc tutaj mówię, znaczy sołtysem nie, ale radnym jestem, więc tutaj muszę dbać o to wszystko, żeby tutaj robili, kontrolować, jak tam robota idzie i kiedy będzie to zrobione. Cholera, przejechałbym. Dojadę na gospodarstwo i będę kończył, bo idę na ten obiad i za, w następnym odcinku już będzie belowanie moich pól kochanych. Chociaż nie wiem, czy to nie zrobi młody tej roboty, bo ja to tam wiadomo, jak to już z tą nowszą prasą belującą. A i ogólnie nie powiedziałem, sprzedałem ten ciągnik głupi, tego Forda amerykańskiego, bo to same problemy z nim były i będę szukał czegoś pod tura, takiego lepszego, żeby było, bo to tur się przyda, czy to do ładowania opornika, czy to do buraków, czy to do czegokolwiek, czy nawet do przywiezienia z, z dużego stogu trochę słomy. Zawsze się to przyda. Się zastanawiam nad jakimś Ursusem, ale to nie wiem, czas wszystko pokaże. A więc żegnam na dzisiejszy film, to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Żegnam.